Rzekome złoto w ogniu wypróbowane, ku chwale i czci i sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus.
By fire may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ. And then he says this, though you don't see him, you love him.
A potem mówi, tego miłujecie, chociaż go nie widzieliście.
Even then you love him.
Nawet wtedy go kochacie.
You don't turn on him.
Nie odwracacie się od niego, nie żywicie do niego urazy, kochacie go.
You don't resent him. You love him. You love him all the way to death.
Kochacie go aż do śmierci.
Verse 37 sums it up.
Podsumowuje to werset 37. Ale w tym wszystkim zwyciężamy przez tego, który nas umiłował.
In all these things we overwhelmingly conquer through him who loved us. We love him because what?
Kochamy go, ponieważ co?
He loved us first.
On pierwszy nas umiłował.
No, there's no circumstance that's going to break this.
Żadne okoliczności nie mogą tego złamać.
There is no circumstance that will separate us from the love of Christ.
Żadne okoliczności nie odłączą nas od miłości Chrystusa.
There is no circumstance that will separate us from the love of God.
Żadne okoliczności nie odłączą nas od miłości Boga.
There is no person who will separate us from that love, the love of the Trinity.
Nie ma osoby, która odłączyłaby nas od tej miłości, od miłości Trójcy.
It is not possible.
To nie jest możliwe.
There is no power that can shatter our faith.
Nie ma takiej siły, która mogłaby zniszczyć naszą wiarę.
There is no power that can break the seal of the Spirit.
Nie ma takiej mocy, która mogłaby złamać pieczęć ducha.
There is no
Nie ma żadnego oskarżenia skierowanego przeciwko nam, za które Chrystus nie zapłaciłby w całości.
accusation against us that Christ has not paid for in full. There is no higher court than God, and there is no greater power than the secure power of the Holy Spirit.
Nie ma wyższej instancji od Boga i nie ma większej mocy niż zabezpieczająca moc Ducha Świętego.
And we come out huper nikomon.
My,
Huper nico.
Hupernicomen, Hupernikao.
You get the word Nike from the Greek verb to conquer, to be the victor, super victor, huper victor.
Słowo Nike pochodzi od greckiego czasownika podbijać, być zwycięzcą, superzwycięzcą, hiperzwycięzcą.
We are more than conquerors. We overwhelmingly conquer, not in our own strength, but through him who loved us.
Jesteśmy kimś więcej niż zwycięzcami, zwyciężamy zdecydowanie. Nie o własnych siłach, lecz przez tego, który nas umiłował.
Through him who loved us.
Przez tego, który nas umiłował.
Trial, no matter how severe,
Próba, nieważne jak ciężka,
tests our faith and proves it true.
sprawdza naszą wiarę i potwierdza jej prawdziwość.
Therefore, it's to our greater good and our greater joy, even in the most severe suffering.
Dlatego jest to dla naszego większego dobra i naszej większej radości, nawet w najcięższym cierpieniu.
It does something else.
To sprawia coś jeszcze.
It earns an eternal weight of glory in the life to come.
To daje nam wieczną chwałę w przyszłym życiu.
This kind of extremity, severity, makes a nobler Christian here and a stronger Christian, not a weaker one, and one whose faith is firm and whose assurance is settled.
Takie rodzaje ekstremów, surowości czynią szlachetniejszego chrześcijanina tutaj i silniejszego chrześcijanina, a nie słabszego. Takiego, którego wiara jest mocna i którego pewność jest ugruntowana.
It's the proof of your faith when it stands that test.
To potwierdza twoją wiarę, kiedy wytrzymuje ona taką próbę.
It proves you have the real thing.
To dowodzi, że masz prawdziwą wiarę, która jest Bożym darem, z którego można się radować.
And that's a gift of God to rejoice over. And it also leads to a greater reward.
Prowadzi to również do większej nagrody.
Paul wrote this while he was
Paweł napisał to, kiedy był zimą w Koryncie
in Corinth in the winter, and he had no idea, nor did the church at Rome to whom he wrote, that a short time would elapse and then they would
i nie miał pojęcia, podobnie jak nie miał pojęcia Kościół w Rzymie, do którego pisał, że w krótkim czasie zobaczą go właśnie w takiej sytuacji.
see him in this very situation. He would stand in need of the very comforting truths which he wrote in this chapter, because all the things that are written in the list, he would experience.
Sam potrzebował pocieszających prawd, które zapisał w tym rozdziale, ponieważ doświadczył wszystkiego, co zapisał na tej liście.
He would himself be, this time, killed by a sword.
Sam został ścięty mieczem.
And The readers in Rome would be caught up in persecution, men and women whose blood would soak the sands of the great Roman arenas and amphitheaters.
A czytelnicy w Rzymie doświadczyli prześladowania, mężczyźni i kobiety, których krew nasączyła piaski wielkich rzymskich aren i amfiteatrów.
But the honor of Christ and the love of Christ was safe in their keeping because they were safe in his keeping.
Ale bezpiecznie trwali w czci i miłości do Chrystusa, bo sami byli bezpieczni w Jego rękach.
They didn't need to fear any of these things, including death.
Nie musieli bać się żadnej z tych rzeczy, włącznie ze śmiercią.
They were mauled by wild beasts.
Byli rozszarpywani przez dzikie zwierzęta, byli namaczani w smole i podpalani jako pochodnie.
They were soaked in tar and lit as torches. They fought with men and beasts and hell's demons, but they were safe in the love of Christ, safe in the love of God, safe in the protecting love of the Holy Spirit,
Walczyli z ludźmi, zwierzętami i demonami, ale byli bezpieczni w miłości Chrystusa, bezpieczni w miłości Boga, bezpieczni w chroniącej miłości Ducha Świętego.
safe until they entered into glory.
Bezpieczni, aż do wejścia do chwały.
Paul ends by saying we're super conquerors.
Paweł kończy mówiąc, że jesteśmy super zwycięzcami.
And then there's a beautiful closing
A potem jest piękny refren na koniec.
refrain, verses 38 and 39, that almost shouldn't be explained.
Wersety 38-39, który niemal nie powinien być wyjaśniany, powinien być po prostu przeczytany lub zaśpiewany.
It should just be read or sung. For I am convinced. Are you?
Albowiem jestem tego pewien. Czy jesteś?
Are you convinced of this great truth?
Czy jesteś przekonany o tej wielkiej prawdzie?
I am persuaded. I am confident.
Jestem przekonany, jestem pewny.
I have come to a settled conclusion
Doszedłem do określonego wniosku,
that neither death, the great enemy,
że ani śmierć, ten wielki wróg,
or life, with all its dangers and difficulties, its temptations and troubles,
ani życie ze wszystkimi jego niebezpieczeństwami, trudnościami, pokusami i kłopotami,
nor angels, holy angels, hypothetically, nor principalities, unholy angels, demons, nor things present,
ani aniołowie, święci aniołowie, hipotetycznie, ani zwierzchności, nieświęci aniołowie, demony, ani teraźniejsze, ani przyszłe rzeczy, ani tu i teraz, ani przyszłość, ani moce.
nor things to come, the here and now or the future, nor powers.
To liczba mnoga w Nowym Testamencie.
That's plural in the New Testament, and when it's used plural in the New Testament, the Greek form, it refers to miracles, mighty works, some supernatural power.
A kiedy Nowy Testament mówi to w liczbie mnogiej, odnosi się do cudów, potężnych dzieł, jakiejś nadprzyrodzonej mocy.
Nothing so far.
Jak dotąd nic.
Not death, not life, not holy angels, not fallen angels, not anything happening now or anything in the future, not any supernatural, mighty, transcendent power, nor height.
Ani śmierć, ani życie, ani święci aniołowie, ani upadli aniołowie, ani nic, co dzieje się teraz, ani cokolwiek w przyszłości, ani żadna nadprzyrodzona, potężna, transcendentna moc. Ani wysokość.
That is a term that refers to a star at the apex of its orbit, nor depth, bathos, that's the star at the lowest point of its orbit, nothing at the highest point of the universe or the lowest point of the universe, nothing, nor any other created thing.
To termin, który odnosi się do gwiazdy na szczycie jej orbity. Ani głębokość, bathos, to gwiazda w najniższym punkcie swojej orbity. Nic w najwyższym punkcie wszechświata, ani w najniższym punkcie wszechświata. Nic. Ani żadna inna stworzona rzecz.
Nothing in life, nothing in death.
Nic w życiu, nic w śmierci.
Nothing in the world of angels, nothing in the world of demons, nothing in time, nothing in eternity, no miracle power, nothing on earth, nothing in heaven, from the edges of space, nothing, no created thing in the entire created universe will Able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord.
Nic w świecie aniołów, nic w świecie demonów, nic w czasie, nic w wieczności. Żadna cudowna moc, nic z ziemi, nic z nieba, z krańców kosmosu. Nic, żadna stworzona rzecz w całym stworzonym wszechświecie Nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Jeremiah 31:3, God says, I've loved you with an everlasting love.
Księga Jeremiasza 31:3. Bóg mówi: miłością wieczną umiłowałem Cię.
That, dear friends, is because we are kept by the Holy Spirit.
To dlatego, drodzy przyjaciele, że jesteśmy strzeżeni przez Ducha Świętego.
We need to worship Him for that gracious work.
Musimy wielbić Go za to łaskawe dzieło.
Let's pray.
Módlmy się.
Lord, we thank you that we have been able to look at the glory of our salvation in this wonderful way through the ministry in particular of the Holy Spirit.
Panie, dziękujemy Ci, że mogliśmy spojrzeć na chwałę naszego zbawienia w ten cudowny sposób, w szczególności przez służbę Ducha Świętego.
We know that Christ even went to the cross in the power of the Holy Spirit.
Wiemy, że nawet na krzyż Chrystus poszedł w mocy Ducha Świętego.
As we come to remember His death for us,
Kiedy przychodzimy wspominać Jego śmierć w nasze miejsce,
we want to be grateful
chcemy być wdzięczni z głębi naszych serc za to ogromne dzieło zbawienia,
from the bottom of our hearts for this massive work of salvation that began in eternity past with election,
które rozpoczęło się w odwiecznej przeszłości wybraniem.
went through the cross, out the open tomb,
Przeszło przez krzyż, wyszło z otwartego grobu
and is produced in us by the ongoing ministry of the dear Holy Spirit.
i powstaje w nas dzięki nieustannej służbie drogiego Ducha Świętego.
We worship you, O God, Father, Son, and Holy Spirit, for this mighty work of amazing grace.
Wielbimy Cię, Boże, Ojcze, Synu i Duchu Święty, za to potężne dzieło cudownej łaski.
We thank you for it. As we come now to remember the cross of Christ, cleanse our hearts, fill us with praise,
Dziękujemy Ci za to. Kiedy przychodzimy teraz wspominać krzyż Chrystusa, oczyść nasze serca, napełnij nas uwielbieniem.
praise as it should be offered to you, our great God.
Uwielbieniem, jakie powinno być Tobie ofiarowane, nasz wielki Boże.